Dzisiejszy odcinek jest wyjątkowy, bo muszę go ogarnąć technicznie sam, bez mojego brata Mateusza, który jest mi wielką podporą we frajdzie życia z Bogiem. Więc zaczynamy. Kolejny sposób, aby doświadczać Bożej łaski, wiąże się z sercem, wiąże się z tym, jakie mamy nastawienie wobec Pana. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Czołówka. Turu, tu, turu, tu. Linka, biegaj, biegaj. Ale musisz biegać teraz. Przepraszam, nie przećwiczyliśmy tego do końca. Tu, turu, tu, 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 tu. Chodź tutaj, chodź do mnie, chodź, hop. To jest pies Linka. Dobrze, więc to była czołówka. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Mówimy o sposobach doświadczania Bożej łaski. Mówimy o tym, co możemy zrobić, żeby doświadczać tego, kim Bóg jest, tego, co dla nas przygotował. I zainspirował mnie dzisiejszy psalm, psalm 111, który mówi o tym, że wspaniałe są dzieła Pana, mogą ich doświadczać wszyscy, którzy je kochają. Wspaniałe są dzieła Pana, mogą ich doświadczać wszyscy, którzy je kochają. I pomyślałem sobie, że rzeczywiście podstawowym sposobem, aby doświadczać Bożej łaski, Bożego działania, Bożych dzieł, jest to, że kochamy Pana, że zwracamy do Niego nasze serce, że żyjemy tak, jak On chciałby, żebyśmy żyli. I wiąże się to z elementem nawrócenia, przeproszenia, przebaczenia naszych grzechów. Pomyślałem sobie, że dla mnie takim doświadczeniem Bożej łaski zawsze jest moment, kiedy mówię przepraszam. Kiedy przepraszam człowieka, kiedy przepraszam Boga, kiedy idę do spowiedzi i w taki szczególny sposób tej łaski doświadczam. Czyli odwracam się od złego, a zwracam się na nowo sercem do Boga. Dlaczego? Dlatego, że Go kocham. Dlatego, że On pokochał mnie pierwszy. Pokochał mnie, to znaczy ze swojej perspektywy ma dla mnie to, co jest według Niego najlepsze, nawet jeżeli to Go kosztuje. I myślę sobie, idąc tym tropem, po doświadczeniu łaski przebaczenia, że kiedy ja uczę się kochać tak jak Bóg, czyli wybieram dla kogoś to, co z Bożej perspektywy jest najlepsze, nawet jeżeli mnie to kosztuje, to wtedy, tak jak czytamy w Psalmie 111, Pan jest łaskawy i miłosierny. Łaska Boża objawia się, myślę też w Jego miłosierdziu, czyli miłość w działaniu. Kiedy ja, i to jest kolejny sposób na doświadczanie Bożej łaski, Bożej obecności, kiedy ja jestem taki jak Bóg wobec innych ludzi, to znaczy kiedy jestem łaskawy, kiedy jestem miłosierny, kiedy okazuję innym Boże serce.
Dalej czytamy, że dzieła rąk Pana to wierność i sprawiedliwość. Kiedy robię to, co sprawiedliwe, kiedy robię kroki wiary, to też pozwalam tego doświadczyć innym, ale staje się to też moim udziałem. Więc myślę sobie, że dzisiaj odwracamy to trochę. To znaczy nie tyle oczekuję, że ta łaska na mnie spadnie z nieba, ale kiedy ja żyję jak Bóg, kiedy żyję miłością, kiedy żyję sprawiedliwością, kiedy żyję wiarą, kiedy dzielę się tym, co dostaję od Pana, z Jego serca, natury, charakteru, to wtedy, gdy przelewam to do życia innych ludzi, spływa to też na mnie, bo Jego łaska jest niezmierzona, Jego łaska jest hojna. Psalm 111. Rozważcie go sobie dzisiaj i rozważmy go sobie, bo ja też nim się karmię. I doświadczajmy Bożej łaski, kochając Pana, przyjmując Jego przebaczenie, dobra spowiedź nie jest zła, będąc sprawiedliwym, miłosiernym, łaskawym i wiernym wobec innych ludzi. A wtedy to doświadczenie będzie zmieniać moje życie i życie tych, których spotykam. Pomóż nam, Duchu Święty, niech tak się stanie. Frajda życia z Bogiem, tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw polubienie, zostaw komentarz albo udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. A my zobaczymy się przy kolejnej okazji. I teraz powinna być napisy końcowe, czyli tak zwana tyłówka. Jest linka. Będziesz biegać? Chodź tutaj. No, dzisiaj mamy tak to troszeczkę inaczej przećwiczone, ale Mateusz, bracie mój kochany, bez ciebie frajda to nie to samo. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.